Wyjmij jeszcze raz to. Torebkę.
Ta, ta instrukcja myślę, że jest
Okej.
na rzepie paski.
Normalnie kosmos. <laughs>
A to drugie.
Bomba. Szkoda, że nie dla mnie.
Możemy zrobić ile
Ale kufer czy, czy ta tuba?
Wszystko tam.
Pooglądałoby się to. Myśleliśmy, może odpalić to wieczorkiem.
Wy, wychodzi na to, że to wszystko kosztuje tyle, co kufry.
<laughs>
No, właśnie dlatego my dzwoniliśmy. Że, że to może być droższe niż.